Witam wszystkich na moim kanale. Po ostatnich dwóch filmikach i dużym zainteresowaniem, pozytywnych opiniach postanowiłem nagrać jeszcze coś takiego, co mam w domu. Kiedyś, znaczy nie tak dawno sobie zrobiłem. Takie rozwiązanie, nie jest to piec zgazowujący, ale zwykły kopciuch, który służy do ogrzewania przyszłej ruskiej bani. A ruska bania, no to jest pokoik, prysznic ma być. No i oczywiście tu, gdzie stoję, będzie sauna. Co robię? Wszystko w trakcie roboty. Bajzer jak zwykle u mnie, jak się coś robi, to jest i bajzer. Tutaj mam schowane jeszcze farby, ale mniejsza o to. Sauna z desek jodłowych robię sobie. Góra z desek brzozowych, żeby na łysinę nie kapało. Izolowane folią podłogową do ogrzewania podłogowego. No i takie rozwiązanie jeszcze w moim domu może komuś się przyda. Jak sobie zrobić takie małe ogrzewanko. Czyli stary kopczyk przerobiony jest wylot. Z tego względu tu dorobiłem do góry wyjście spalin. Rura kominkowa 200. Dodatkowo izolowana rurą Spiro w koło wełna, żeby się to nie zapaliło przypadkiem cokolwiek. Wełna jest, to musiałaby rura być czerwona, żeby to zapaliło się. A nie jest, bo te spaliny tu są dosyć dobrze dopalane. Zwykły kopciuch, ale fajne rozwiązanie, nie wiem, kto to produkował. Ale te kopciuchy stare to były nie na drewno, tylko na węgiel. Bo z tego względu, że bardzo małe komory załadowcze, ale się pali w nim nieźle. Jest to dolniak, typowo dolniak, idzie do góry. Dopalanie tam ma, no może kiedyś szamotkę wstawię. Tutaj jest dwie półki do tego. No ale co ma fajnie. No a tutaj dopalanie powietrza wtórne. Z jednej strony i z drugiej. No to jaki to kopciuch, jak dowali się powietrza wtórnego, który dopala wszystkie gazy. No praktycznie spalin nie ma na kominie. To jest podwójny. Tutaj, tu się oczywiście teraz na razie tu siatka, tu się wszystko wyłoży jeszcze granitem. Kostką granitową tam mam taką małą. Po to, żeby tutaj było, się nagrzał ten granit. I do polewania wodą, żeby tu wytworzyć parę wodną w tej saunie. To będzie mokra. A i tu mam jakiś jeszcze wylot na zewnątrz, bo tam mam, zamontuję sobie jeszcze palnik olejowy, bo mam. I w razie czego tu można nagrzać 5 minut i wtedy będzie sauna sucha.
Same rozwiązanie instalacji najprościejsze jakie może być. Wyjście gorącej wody, tu mam zawór bezpieczeństwa, temperatura, ciśnienie idzie w bok i tu mam rozdzielacz zrobiony, nie kupiony za 600 zł czy 500, tylko rozdzielacz zrobiony z czterech, raz, dwa, trzech trójników dwucalowych. Jeden obieg idzie do jednej pomieszczenia, do drugiego, tam idzie tu na kaloryfer, z drugiej strony kaloryfer i tu jeszcze mam wejście zostawione na boiler, to gorące, żeby grzało ciepłą wodę, tam będzie pod sufitem, jak dołożę deski wyrobię. Także jest proste rozwiązanie. Naczynie wyrównawcze, dołem idzie pompka powrotna i sobie bez problemu wszystko krąży tanim kosztem. No i tutaj jak dalej, tutaj grzeje jeden kaloryfer, jakiś stary, płaski, polski, ale skoro nie cieknie, jest dobry, tego sobie korzystałem. Tu też jakiś wykorzystałem kaloryfer stary, używany. Tu będzie, jak mówię, pomieszczenie do odpoczynku. Po wykąpaniu się, po wzięciu prysznica. Oczywiście od pieca. Tu będzie zabudowana jeszcze ścianka od tego pieca. Tu wymuruję, nad piecem wymuruję ściankę murowaną i tu będę kopał pieca do drzwi. I tu ścianka jeszcze dalej będzie, a tutaj będzie wejście do prysznica, a tutaj do sauny. Sauna sama będzie miała 3 na 3 metry. Tu będzie przebieralnia, jakieś półki. Tu będzie jeszcze jedne drzwi, żeby... A drzwi na zewnątrz, tu będą drugie drzwi, przycionek zrobię. Tu mam zrobiony już kibelek taki w tym miejscu. Co jakieś płytki zostają, to sobie tam zawsze odkładam, a potem się wykorzystuje do takich pomysłów. Czyli murowana, wyczyszczona stara cegła, ale tam zrobione z odpadów płytek odpadowych, które zostawały. No ale jak się tu już odpocznie, no to oczywiście trzeba uzupełnić elektrolity. A najlepiej to się robi w takim pomieszczonku. Dlatego dzisiaj tam palę, bo palę tam rzadko w tym piecu, kiedy mam potrzebę. A żeby mi to nie zamarzło, to oczywiście jest cały układ zalany roztworem glikolu, czyli glikol, temperatura zamarzania minus 80, zalany piec, 20-30 litrów chyba zalałem. I dobijam wodą i tak jest teraz w granicach minus 25. Także tu nie ma takiej najmniejszej opcji, żeby tu zamarzło. Tutaj i tak jest na plusie, bo to jest dobrze ocieplone. Tutaj cegła gruba, a ściany zrobione pół metra. No, wiórka spod heblarki ubite z wapnem. Ale wracając do elektrolitów, dzisiaj przyjedzie paru szwagrów, imprezę se tu posiedzimy, chłodno na dworze, dlatego tu dzisiaj grzeję. Jestem uzupełniać mocniejszymi, słabszymi.
Napojami. No i tu, żeby trochę nagrzać, to z tamtego pieca właśnie zrobiłem sobie przejście tam przez ścianę. I tam mam zabudowano nagrzewnicę z wentylatorem wyciągowym, a to jest nagrzewnica zrobiona, ona ma chyba 1,20 m długości. To była do chłodni takiej ciężarowej w samochodzie, no to chodziło tam oczywiście na jakiś gaz, a tu mi chodzi na wodę gorącą z tamtego kotła. No kotła nie pieca już. I tu jeszcze idzie jedna, do drugiego pomieszczenia mam zrobione nagrzewnicę z tamtego kotła. Mianowicie tu kupiłem za 300 zł kurtynę wodną. Tylko oryginalna ona jest do dołu, skierowane ten nadmuch. Tu jest. A ja zrobiłem w poprzek, żeby mi tu grzało jeszcze te całe pomieszczenie sobie tutaj, salonik. Także po prostu zrobiłem tam. Z tamtego kotła zasilam tutaj i grzeję, kiedy mi trzeba. Bo po prostu stąd do kotłowni to mam ze 30 metrów, także nie chciało mi się tam ciągnąć i to by było ciężko tę temperaturę wody utrzymać. Także tu jest zastosowany stary kopciuch i właśnie dzięki naszej kochanej Unii, że tak jest, wprowadza pierestrojkę. Także u nas w tej chwili w okolicy kopciuchów dostatek. 100 zł taki kopciuch. Na złomie by był trochę droższy, ale jak się komuś nie chce wywozić, no to się idzie do takiego gościa, daje mu się tak, no znajomemu przeważnie, bo to w koło, daje się wici po wsi, że kto chce się pozbyć kotła. No ale jak się jeszcze ma znajomego na złomie, no to tam flaszkę dobrze trzeba postawić, żeby wystawił glejt, że piec został zezłomowany, a kocioł sobie zostaje. Także nie opłaca się nawet robić. Jeszcze pod wiatą mam jeszcze jednego kopciucha, nie zaszkodzi. Tu jest takie pomieszczenie, że tu nikt tego nie widzi i niech sobie chodzę. Kontrolują, ja będę miał piec w domu inny. A tu będzie taki sporadycznie palone w nim. No w zimie to w tym roku może parę razy paliłem, bo na razie nieskończona sauna. Potem będzie później częściej z tego korzystał. A tam jeszcze mam oświetlenie sufitowe zrobione ze starych okien, zabezpieczone. No i tu wyjście, a tu se można wyjść już na zewnątrz, ale tu mam jeszcze w planie zrobić oranżerię. Tu studnia zostaje. O, pieski latają. No to wszystko może się komuś przyda taki pomysł z wykorzystaniem starego kopciucha.